Cześć Wam.
Cześć.
No, dzisiaj będziemy kąpać Tofika, tak?
Tak.
Pokażemy, jak się kąpie.
Tak, bo to jest nasz pierwszy odcinek z Tofikiem.
No, tak.
I ja go tu teraz wyjmę, nie?
Tofik ma taką, zobaczcie.
Ja go teraz wyjmę.
No. Wyjmij go. Tu mamy wodę, poidełko dla niego. Tam jest paśnik. Zaraz pokażemy. Później. O. Jest Tofik. O, tu jest paśnik. Tu ma miskę, kuwetkę, jedzonko. I tak wygląda oto Tofciu. Tofik, tak?
Mhm.
Od czego się wzięło Tofik? Imię? Od tego, że ma takie tofi, plamki.
No. Mhm.
Jak tofi.
Mhm.
Pokaż się, Tofik. Jest?
On nie wie, co się dzieje.
Wie. On spokojnie siedzi. No dobrze. To bierzemy go i idziemy myć. Idziemy myć. A mianowicie będziemy go myć w takiej oto misce, tylko że co zrobimy? Do miski nalejemy ciepłej wody, tak?
Takie, ale nie za ciepłej.
No, nie za ciepłej.
Ani nie za gorącej, ani nie za zimnej. Bo to jest dla świnek nieodpowiednie. Taka, no,
Słuchajcie, dużo tej wody nie będziemy lali.
bo on się utopi.
I myjemy go w misce na ziemi, bo one potrafią wyskoczyć. A żeby gdzieś z szafki wam nie wyskoczyły, nie spadły.
Mhm. Więc warto lepiej na ziemi.
Tak, miska, żeby była na ziemi.
Mhm. Nawet on mi kiedyś próbował wyskoczyć.
Tak. O.
Nie.
Tyle starczy?
Pokaż.
Sprawdź tylko tą wodę, czy ciepłość.
Tak, tak jest dobrze.
O, zaparowała nam trochę kamera, czekaj.
Czekajcie, bo zaparowała kamera.
Słuchaj, taka może być. Tak, słuchajcie, tu jest, żeby wam nie skłamać, z 2 cm wody, czyli z tyle wody.
Mhm, teraz wkładamy Tofika.
Wystarczy. No, ale szamponek najpierw trochę.
Nie, najpierw trzeba go oblać.
No dobra. Dobra, to daj go.
I pamiętajcie, że im uszów nie można myć i głowy, bo wtedy to...
Zobaczcie. Uszu i głowy nie myjemy, tak?
Dobrze, teraz mamy taki kubeczek, o. Polewamy go. On czasami tu będzie próbował wyskoczyć, nie?
Mhm.
Ale on już jest chyba z piąty raz myty. Bo my go ile mamy? 2 miesiące? Nie, nawet chyba co? Może 2? Nie, z półtora miesiąca go mamy.
Jest tak długo troszkę.
No. Zobaczcie, jak spokojnie siedzi, a zaraz będzie próbował wyskoczyć może. No.
Teraz dupę.
Tak, tam myjemy mu wszędzie wszystko, o, namoczyć go trzeba. I pod spodem na brzuchu.
Dobra, teraz wezmę szampon.
Teraz się bierze taki, na rękę weź sobie, szampon dla zwierzątek to jest taki. Nie będziemy tu reklamować co to. Dowiedzcie się w sklepie zoologicznym, jak będziecie kupować świnkę. Albo czasami nawet wodą wystarczy umyć. Nie trzeba co. My go kąpiemy tak raz na
Tydzień?
półtora tygodnia, no. Jak już widać, że taką sierść ma tam na dole taką trochę już brudną, to wtedy, nie? Delikatnie, o. On spokojny jest, Tofik jest spokojny, tak?
Pierwszy raz się kąpał.
Tofik, jesteś spokojny? Nie mogę dać bliżej kamery, bo zaraz paruje od ciepłej wody.
Dobra, już. Spłuczemy toficzka.
Teraz trochę płuczemy. O, widzicie, już chce wyjść.
O.
Jak stoi na dwóch łapach tylnych. No, trochę się strząknął.
Na razie tak nie wychodzi, tak na razie to
No, chce wyjść. Teraz go opłuczemy, przytrzymamy go trochę. Spokojnie, Tofik.
już kończymy.
No już koniec, już zaraz, już. O właśnie, widzieliście? To jest właśnie teraz przykład. No już go zaraz wyciągamy. Tak to jak nie trzymam aparatu, to ja go tu trzymam lekko. O, tak go biorę tutaj, o, głaszczę go ładnie, a Madzia go wtedy myje, tak? Ja myślę, że już go wyciągamy.
Już, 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 już. Tak.
No i macie przykład. Widzicie, gdyby wyskoczył, to by spadł. A tak jest na ziemi, to mu się nic nie stanie, tak?
A daj ręczniczek jego.
I teraz ręczniczek tu mamy dla niego taki, o.
Malutki fioletowy.
Malutki, fioletowy. Trzymaj.
Tofik, chodź moje burritosie.
O.
Tu go teraz Madzia wykłada. Trzymać go trzeba, bo on chce uciekać.
Tata, pomóż mi się.
No, trzymaj go tu delikatnie, od spodu, z przodu rączki przytrzymaj mu. Tak, o, i go owijamy, żeby nie zmarzł.
Burrito, burrito, burrito.
No. O.
Teraz stworzyliśmy...
Teraz go delikatnie, to wygląda tak, że ten, ale on jest delikatnie i go przytulić trzeba. Przytulić, o, żeby zobaczcie.
Teraz stworzyło się małe burrito.
I zobaczcie. I zobaczcie.
Jest małe burrito.
O, on widzicie jak wtulony, jak dzidziuś. Jak dzidziuś. O, dobra, chodź.
O, jak się trzęsie.
I teraz co? Teraz go tu będziesz wycierać.
No, właśnie to go zawsze wycieram.
No.
Tylko potrzebuję jego matę.
Jaką matę?
No to matę to zawsze, bo wtedy o, tu jest. Weź mi tą matę wyłóż, bo on umie uciec, jak ja go wycieram.
Da.
I ja wolę mieć tą matę, żeby...
I tu go dajemy. O. Tak?
Już się nie trzyj.
Czy bardziej?
No bardziej tak całą.
O tak, dobra. I tu go teraz. I co teraz?
No tak ojcze.
Gdzie?
Już.
To czemu usiadłaś na to?
No bo jak on wiesz.
I tak go trzeba wytrzeć, widzicie? O, tak go delikatnie masujemy, wycieramy. On w ogóle nie chce teraz uciec, nie?
Bo lubię, jak ja mu tak wycieram.
No.
To jest dla niego relaks. No już, już. Już, spokojnie, już koniec.
Połóż go teraz na ręcznik ten, na ten drugi.
Na nagrodę dam ci pomidorka.
Na ten drugi go połóż.
Jak bardzo grzeczna będzie świnka z kąpaniem.
Wstań. O, i się teraz otrzepie. O, widzicie, jak chodzi sobie?
Teraz
O, otrzepał się. <laughs> Jaki... O, i sobie tam chyca. Widzicie? Zobaczcie.
hycu hyc.
Jaki... O, jak się otrzepał.
Jak świnka będzie bardzo grzeczna, to możecie śwince dać nagrodę.
Zobaczcie, widzicie, jak się otrzepie zaraz.
Możecie mu dać nagrodę. Jak się świnka dobrze będzie zachowywać.
O, on się teraz tu wyciera.
O wszystko, co tu padnie. Pamiętajcie, jak wycieracie świnkę na czymś wysokim, to pamiętajcie, żeby zawsze pilnować, żeby ona wam nie zleciała.
No, żeby nie zeskoczyła, nie?
Mhm.
A, widzicie, jak do kamery podchodzi?
Oj, tata, uważaj, bo tu on.
O, on już wie, gdzie może, gdzie nie. No, i teraz...
On się już bardzo przyzwyczaił do mycia.
No, teraz sobie tam weźmie, zaraz buźkę będzie mył.
Mhm, bo świnki zawsze muszą same umyć sobie te rzeczy, którym im nie wolno myć ludzi. Drapu, drapu.
O, widzicie? Jak on tam się myje? O.
Boże.
Trzepie tu.
Idę dla niego po jakiś obiadek. Tata, pilnuj.
No, Tofik. O, widzicie, jak on pomyka? Następnym razem wam pokażemy, jak on bierze i mu zmieniamy. O, jak myje buźkę, jak myje buźkę.
Teraz mu dam
Czekaj, Madzia, nie ruszaj. Zobacz, jak myje buźkę, widzisz? Czekaj chwilkę. Zobaczcie, jak on myje buźkę, zobaczcie. O, on się cały myje, teraz ma mokre ten. To on teraz się umyje. O, i teraz dostanie pietruchę w nagrodę, tak? Natkę pietruszki.
samą wyhodowaną.
Pietruszkę sami hodujemy w doniczce. Mamy. I zobaczcie, jak on to uwielbia. Ojej, jak on to fajnie szama, zobaczcie. Tak? I co, kiedyś tam pokażemy, jak sprzątamy klatkę, jak on wpada do klatki, jaki zadowolony, nie? Wszystko ma wtedy świeże. Tak raz na 5 dni mu całą klatkę myjemy, sprzątamy.
Ojej. Jaki grubasek się z niego zrobił. Ojej. O, bye bye.
No tak, on tu teraz, no. Tu teraz ładnie, o, chodzi. On cały czas za kamerą. O. On się cieszy. Co jeszcze możemy powiedzieć?
Nie wiem. Ojej.
O, jak się cieszy. To jest samczyk, tak? Samiec. Tofciu, Tofciu, chodź, no chodź.
Jak on jest po kąpaniu, taki już bardzo wysuszy, jutro on będzie taki matko puszysty.
Puszysty, nie? Będzie taki mięciutki on jest wtedy.
Po kąpaniu on jest jutro zawsze mięciutki. Taki, można je głaskać godzinami, go można po kąpaniu.
My tu mamy, pamiętajcie, że my tu mamy ciepło w domu, a nie myjcie ich przy otwartych oknach ani nic. Jak go umyjecie, miejcie pozamykane okna i żeby było ciepło w tym pomieszczeniu, w którym on później będzie, bo się może przeziębić albo coś. <clears throat> No, my tu mamy ciepło teraz. No. I co, Madzia? No będziemy kończyć to mycie.
No.
Następnym razem pokażemy, co?
Jak sprzątamy mu klatkę i jeszcze zrobimy taką rutynę.
Rutynę.
Rutynę popołudniową z Tofikiem. Taki luźny vlog.
No, pokażemy wam. W ogóle, a to w następnym odcinku pokażemy wam, jak on się zachowywał, jak żeśmy go pierwszy raz do domu przynieśli, nie? To w następnym odcinku opowiemy.
Pa, pa!
Pa.
Subskrybujcie i łapkujcie.
No, łapki w górę, tak?
I komentarze.
Subskrybować. No i komentarze najważniejsze, no. Może coś źle robimy, tylko merytoryczne komentarze, a nie jakieś głupoty, tak? I bez przekleństw, bez niczego, bo to jest nieładnie. Jeśli ktoś powie coś sensownie, ładnie,
To zmienimy to.
to będzie dobrze, nie? A jeśli ktoś tam będzie brzydko się zachowywał, to... Dobra. Pamiętajcie, bez czego mówią? Bez fejków? Bez obrażania.
I tak właśnie Kaziu nie lubi łapania, więc nie martwcie się.
Pełna kultura. Pa, pa.
Pa!
No. O, i zbliżenie.